Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Kolejna realizacja, kolejna zabudowa. Volkswagen T61, czteronapędowy w automacie, przebieg koło stówki. Tych samochodów już nie ma, ale jak widać są. Pojawiają się, jeszcze można je dostać. Robimy zabudowę dla klienta. Fajne dodatki czerwone, przeszycia, kara, dach czarny. No, ten klient akurat lubi, bo to bierze już kolejne auto od nas. Lubi czarne dachy, taki jego znak rozpoznawczy. Jesteśmy już po godzinach. Tutaj koledzy właśnie, kierownik szkoli nowego pracownika.
No,
<laughs> Tak, chłopacy się ubrali specjalnie w czerwone koszulki, żeby pasować do tego samochodu. Także będzie to samochód sześciomiejscowy, kanapa trójka, z tyłu jedynka kierowcy i dwójka dla pasażerów. Także też coś innego, ciekawego. Świeżo skończyliśmy wklejanie szyb, markiza, dach już jest, zabudowa. No i co? No, jutro nie mam co robić. Następne auto wjeżdża. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain.